Rewolucja w rozliczeniu podatku za rok ubiegły stała się faktem. Dziś już każdy może za pośrednictwem strony internetowej Ministerstwa Finansów złożyć swój roczny PIT. Możliwość taka dostępna była już rok wcześniej, ale wówczas uruchomiono ją zbyt późno i nie spełniła pokładanych w niej oczekiwań. W tym roku ogrom pracy włożyli urzędnicy skarbowi, którzy już w lutym wprowadzili do bazy komputerowej wszystkie otrzymane formularze PIT-11, które otrzymuje zarówno podatnik, jak i Urząd Skarbowy. Dzięki temu w serwerach skarbówki znalazły się wszystkie informacje o dochodach podatników i tym razem bez przeszkód można skorzystać z nowej formy rozliczenia z fiskusem.
W portalu podatkowym funkcjonuje nowy, zupełnie nowy instrument, tak zwane wstępne rozliczenie roczne i tam czeka na podatnika gotowe, wypełnione zeznanie roczne. Wystarczy się zalogować. Mniej więcej logowanie wygląda w ten sposób, że podaje się kwotę przychodu z 2015 roku i ten system, można powiedzieć, wpuszcza nas do tego wstępnie wypełnionego zeznania. I właściwie takie zeznanie wystarczy tylko zaakceptować i one nabiera już mocy prawnej. Oczywiście też korzystając z tej formy można dodatkowo skorygować o właściwą ulgę, ewentualnie odpis na rzecz organizacji pożytku publicznego.
Jedno kliknięcie myszki i po wszystkim, bez najmniejszego stresu, czy wpisaliśmy kwoty w odpowiednią rubrykę, czy dobrze zaokrągliliśmy kwoty. Nawet nie trzeba się podpisywać, co do niedawna było częstym niedopatrzeniem klientów skarbówki. W powiecie kępińskim z elektronicznej formy rozliczenia korzysta już 60% podatników. Nowe rozwiązanie obok istniejącej od kilku lat e-deklaracji zrewolucjonizuje rozliczenia roczne. Taka forma rozliczenia gwarantuje również zwroty nadpłaconego podatku w znacznie krótszym terminie. W Urzędzie Skarbowym w Kępnie zostało uruchomione stanowisko komputerowe umożliwiające złożenie zeznania podatkowego drogą internetową. Z pomocy urzędników skorzystać można również w najbliższą sobotę 16 kwietnia podczas Dnia Otwartego Urzędu.